Hej kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale i jest to mikołajkowy odcinek, ponieważ dzisiaj mamy 6 grudnia, czyli są to mikołajki i w związku z tym przychodzę z odcinkiem, w którym gdy zginę dawać wam prezent. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I też następnie macie tutaj wyniki konkursu na czapkę drip, które było w poprzednim odcinku. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie was tam zapraszam. No i dzisiejszy prezent będę właśnie rozdawać spod techników, które nie wygrały czapki drip, takie wiecie, pocieszenie czy coś ten deseń. No dobra, więc bez przedłużenia zapraszam do oglądania intro!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Okej, a więc pierwszy parkour. No i też następnie chciałam was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ do końca roku lecimy po 2000 subskrypcji oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem, ponieważ chcę jak najwięcej łapek w górę mieć po prostu. No i chcę dotrzeć do jak największej ilości osób, no i też łapki w górę oczywiście mnie motywują. I też chciałabym wam uświadomić to, że tych parkurów nie przechodziłam, które teraz przechodzę, bo ja nie przechodzę parkurów stop, bo nie gram w Blockstar Planet, bo zwyczajnie mi się nie chce. Czy mi się Blockstar Planet nudziło, to raczej nie, ale po prostu nie mam czasu, wolę jednak obejrzeć sobie YouTube'a, serial, wiecie o co chodzi. Ale na takie BSP trzeba poświęcić trochę czasu, więc znowu w kopanie nie gram. Faza mi na kopanie minęła niestety, ale czekam na wydarzonko ze skarbami, które ma niedługo być i już się umówiłam z Nastią, czyli z nastix, chyba wiecie o kogo mi chodzi, że ten odcinek nagram razem z nią, gdzie po prostu będę grała na prywatnym kopaniu i może z jakąś jeszcze widzką, nie wiem, gdzie po prostu będziemy otwierać te skarby, super, wiecie o co chodzi, nie? Tak, o i w ogóle mam tutaj Ogiego, bo chcę wbić 10. poziom, ponieważ jeszcze jako jedyny taki zwierzak, którego często używam, go nie ma. Tak, no i jak mówiłam, kochani, dzisiaj gdy zginę, będę po prostu wam dać prezent. I to nie będzie tak, że ja będę przechodzić na MSP, bo niestety u mnie MSP i nagrywarka ekranu się kłócą, dobra, jednak nie będę tak robić. Więc po prostu będziecie mieli tutaj screena na ekranie, co ja jak zginę, to po prostu będziecie mieli screena na ekranie, że prezent dałam i komu dałam i że wylosowałam tą osobę, znaczy losowanie osoby nie będziecie mieli, ale wierzcie mi, że ja tą osobę wylosowałam z tej stronki, którą używają wszyscy youtuberzy. Jeżeli chcecie ją znaleźć, wystarczy wpisać strona losująca komentarze, YouTube, coś takiego, powinniście wtedy ją znaleźć. Oby nie było tutaj zielonego klucza, bo ja go nigdzie nie widziałam i jeżeli jest, to wyjdę z tego parkura, bo nie chcę wtedy mi się go szukać, mi się nie chce nic szukać. Właśnie zielony kluczem jest taki problem, że nie każdy go ma, ale każdy się boi, że osoba, którą za parkour ten kluczek ma. I to jest bardzo duży problem. I jest tu drip, który jest mega dziwny, w sensie on jest niby prosty, ale wierzcie, wejdziecie na tego dripa i od razu giniecie, więc super, super. No i po prostu przechodzę ten parkour dalej.
I kochani, chciałam was uświadomić, że prawdopodobnie gdy to oglądacie, to jutro albo dzisiaj nawet będzie live na moim kanale, ponieważ postaram się robić teraz live w każdy weekendy i w piątek, jeżeli mi się uda. No i oczywiście, gdy będzie przerwa świąteczna, też się postaram robić codziennie, chociaż wiecie, nie obiecuję, no bo wiecie, Wigilia, będzie jakaś tam zawierucha w moim domu, wiecie o co chodzi, prawda? Ale ten tydzień przedświąteczny, ten weekend przedświąteczny, o to chciałam powiedzieć, na pewno się postaram, żeby były weekendy, na pewno od 18, czyli w czwartek powinnam zacząć, bo wtedy mi się kończy szkoła, bo będę miała wtedy Wigilię klasową, a od Wigilii klasowej później już po prostu jest wolne, tak? Przynajmniej w mojej szkole, nie wiem jak u was. No i tak, dobra, co tutaj jest kluczyk, może jest, a może nie, nie ma, okej, więc tak, no. Jeżeli kochani to słyszycie w tle muzykę, nie wiem czy słyszycie czy nie, ale w Julcia widziałam, że napisali mi komentarz z nickiem do piosenki, do świątecznej muzyki. Dziękuję Ci z całego serduszka. Jeżeli nawet tej piosenki nie słychać, pierwszy screen, gdzie wysłałam komuś prezent, no to Ci bardzo dziękuję za Wasze staranka, no ale jak mówię, po prostu nie mam świątecznej muzyki, nie mogę żadnej dobrej znaleźć, bo jest tylko jakaś dla dzieci, Jingle Bells, albo taka, wiecie, po prostu tak, która nie pasuje do odcinku, bo jest zbyt do śpiewania. No kurde, nie umiem tego przejść. Dobra, jeszcze jeden prezent macie. No i prezenty będę się cofała życzeń, ale też nie obiecuję, może dam parę z szafy. Ja na MSP, sorry. Na MSP za dużo oczywiście, no nie gram niestety, no nie mam czasu, jak mówiłam. No i też, dobra, tutaj się trzeba skupić, bo ja jestem lamą, dobra, trudno. Jeszcze raz, jeszcze jeden screen. Po prostu, no nie gram, no i mam też dużo ubrań, które kiedyś kupowałam, no bo wiecie, ja jestem takim leniwym człowiekiem, że gdy ja nie wiem, czy coś mam, ale raczej to mam, to ja tylko nie sprawdzam w szafie, ja to kupuję, nie? Ale jestem coraz biedniejsza na tym MSP, więc trzeba zacząć oszczędzać. Okej, udało mi się, ale wiecie, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Oczywiście zaraz możemy zginąć. Kolejny prezent, idę z tego parkura, bo zaraz bankrutuję. Okej, a więc kolejny parkour i kolejne zginięcie. Kolejne prezenty na wasze konta, wiecie, fajnie, fajnie. Ale i oczywiście ja będę bankrutować, hehehehe. No ale tak, dobra, skaczemy dalej i też chciałam coś powiedzieć. Aha, już mi się przypomniało. Jeżeli dotrwacie do tego momentu, napiszcie w komentarzu prezent, a ja przypnę wam serduszko. No tak, i w ogóle muszę się zapytać, czemu to robię? Dlaczego robię to, żebyście pisali te komentarze, ponieważ komentarze mnie po pierwsze motywują, bo dużo ludzi komentarzy nie pisze, a komentarze... Ponieważ dużo osób komentarzy nie pisze, a komentarze są fajne, nawet takie głupie jak prezent. No i tak, po prostu ja lubię, gdy mam dużo komentarzy, nie wiem jak to dodać. No i komentarze podbijają statystyki, okej, nie oszukujmy się, więc <laughs> piszcie po prostu prezent i będę wam przypinać serducha, jeżeli chcecie.
A może pisać też hashtag prezent, będzie mi łatwiej, bo wtedy będzie się podświetlało na niebiesko i będę to widać. A tak to wiecie, zawsze muszę jakoś bardziej się skupiać, nie? Ale pamiętajcie, że ja w ogóle wasze wszystkie komentarze czytam. Nie każde serduszko i nie każde polubiam, nie każde czytam, znaczy nie każde czytam, nie na każde odpisuję, no bo czasami nawet nie ma sensu na niektóre odpisać, okej, tam nie mam nic. Znaczy tam jest coś, ale nie ma po co tam skakać, bo się nie da. O Jezu. O nie, mam padaka od tych migotków, o mój Boże, masakra. No ale dajemy radę, nie? W ogóle ten parkour nazywa się BSP czy Minecraft. Nie wiem, czy ja już na to pytanie odpowiadałam, pewnie milion razy. Ale moi drodzy, skoro jest to pytanie, załóżmy, że to pytanie jest do mnie, od was, hehehehe. Tak, czy ja wolę Minecrafta czy Blockstar Planet? Szczerze powiedziawszy, ja sama nie wiem, co ja wolę. Bo z jednej strony, wiecie, Minecraft, więcej możliwości, jest tam więcej opcji, jest bardziej kreatywno, z drugiej Blockstar Planet, w którym się, nie wiem, przyjemniej gra, chociaż nie wiem, chyba jednak wolę Minecrafta, tak szczerze, z jednej strony, z drugiej strony, nieważne. Chyba po prostu wolę Minecrafta, nie obraźcie się za mnie, ale ja BSP też kocham, bo po prostu Blockstar Planet lubię na 99%, a Minecraft lubię na 100% i to tak to wygląda. Jeszcze 1% macie. To było takie głupie, o mój Boże. Ja muszę znowu tam skakać, o Jezu, przed chwilą się tak zmęczyłam przez ten skok, że o mój Boże. Ale damy radę, nie? Czego ja już nie robiłam w tym YouTube? Jaki hopsa, o, to tutaj się tak dało zrobić, a ja jestem dzbanem i tego nie robiłam. No ale to nic, oczywiście. W ogóle ten prefabrykat jest dziwny. Nie podoba mi się. Okej, tutaj nic nie. Portal, hopsa, hopsa i jest to niebieski portal, nie wiem czemu, może się komuś już skończyły czerwone, chyba że w ogóle w tym parkurze nie było czerwonych portali. Wydaje mi się, że były. Kolejny portal, hopsa. I wielka chwila prawdy, czy co? Jej, dobra, meta, super, chyba jeden parkour w tej serii, jaki przeszłam. No i idziemy na kolejny parkour. Okej, a więc kolejny niemożliwy parkour. Tak, kolejny parkour, którego nie przejdę. I nie wiem, jak się nazywa, bo nie pamiętam, nie wiem, kto go stworzył, bo nie patrzyłam. Ale jest to po prostu taki parkour i no, tak wygląda i mi się wszystko zacina. Więc nie wiem, co zrobić, ale już się chyba odcięło i tak, odcięło się, więc git, możemy skakać dalej. No i w ogóle, kochani, jeżeli tutaj jeszcze jesteście i mnie słyszycie, pewnie tutaj jest jakaś takie, wiecie, 20% osób, które w ogóle zaczęły sobie oglądać, to napiszcie mi, jaki chcielibyście odcinek na moim kanale, bo ja też często nie mam pomysłów, chociaż dość rzadko. Dobra, nieważne. <laughs> Ale jeżeli macie jakiś pomysł i coś, co chcecie, żebym nagrała, no to wiecie, zawsze możecie tutaj zostawić łapkę w górę oraz dać mi to w komentarzu, coś żebym coś zrobiła, no bo wiecie, ja jestem tylko człowiekiem i zawsze mogą mi się pomysły skończyć. O mój Boże, jaki zawał. Nie, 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 nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. O Jezu, udało się. Dobra, jestem się dumna w tym momencie. I czy był kryształ? Nie było chyba jeszcze ani jednego kryształu, więc jak zginąłem, to musiałam wszystko przejść od nowa i mi się bardzo nie chce tego od nowa przechodzić. Więc jej.
No ale się postaram bynajmniej, nie? I kochani, jak mówię, jeżeli widzicie jakieś cięcia, to nie jest tak, że zginęłam, bo mi naprawdę nie jest żal rozdawać dla was prezentów. To po prostu jest tak, że ja robię cięcia, bo jest nudno, bo tak. To znaczy, żeby były powiadomienia, tak, bo mam dużo powiadomień, bo wiecie, minus nagrywania na telefonie, jej! I to nie jest tak, że ja mam powiadomienia, wiecie, tak, nie wiem, co 10 minut, tylko moje powiadomienia przychodzą mi po prostu seriami. Jest po prostu raz po 50 powiadomień. Ale to nie wiem, chyba może nawet lepiej, niż żeby po prostu powiadomienia przychodziły mi. Nieważne, skaczę sobie po prostu dalej. Jak zwykle nie wiem, co mówić, ale pewnie zaraz mi jakiś tam przyjdzie do głowy. O, dobra, jest kryształ, więc fajnie, fajnie. Wreszcie jak zginę, to musiała od nowa się cofać i sobie jeszcze nie zginęłam, chociaż wiecie, odpukać, bo zawsze gdy się tak mówi, to się zawsze ginie później, więc nie, juhu. No i w ogóle, kochani, przypominam wam o zostawieniu subskrypcji na moim kanale oraz łapki w górę pod tym filmem, ale chyba już nie muszę wam o tym mówić, bo cały czas o tym sioczę od po prostu 2 lat, nie wiem, od jakiegoś początku miesiąca zaczęłam mówić o subskrypcjach, no dobra, może jakoś od połowy listopada, ale to chyba dobrze, że mówię o subskrypcjach, no bo wiecie, to jest dość ważne, prawda? No i gdybyście mnie nie subskrybowali, to bym stała w miejscu, bym się bardziej nie rozwijała i bym nie miała większej aspiracji. Wiecie, im więcej jest was na moim kanale, tym bardziej chcę się rozwijać. Tym więcej odcinków chcę się nagrywać i tym bardziej chcę, żeby one były jeszcze lepszej jakości, więc to zawsze coś. I w ogóle, kochani, obiecałam wam na ostatnim live, że będą już donaty na moim kanale, ale donate'ów niestety nadal nie będzie, ponieważ nie udało mi się założyć konta bankowego, no po prostu nie mam czasu za dużo, mój tata też nie ma czasu, moja mama też nie ma czasu, no i nie ma, jak nie było, tak donate'ów nie ma. Mam nadzieję, że się pojawią naprawdę niedługo, bo cały czas wam o tym mówię i cały czas ich nie ma. I tak po prostu dużo osób chce mi, no nie wiem, czy dużo osób, ale po prostu już kilka osób się pytało, czy mam donate'y i na przykład ile donate to ile, co i tak dalej, ale ja nie mam jeszcze donate'ów, naprawdę to jest takie przykre. Ale się postaram mieć donate'y, naprawdę. I tak, gdzie dalej? Okej, to są 180. God damn it, jak ja mam tu nie przecież tam się nie da doskoczyć. Dalej, odetnij się, dobra, dzięki, że się odciąłeś, mordo. No ale tak, skaczemy tu. Psa. Tu. Jeżeli teraz zginę, to skończę odcinek, bo pewnie już trwa jakieś 10 albo 15 minut nawet, więc wiecie. Nie, Jezu, ja nie widzę, gdzie ja skaczę nawet, nie? Dobra, tutaj. Tutaj. Okej, ja czuję, że w powietrzu wisi zapach przegranej, nie? Tutaj. Nie, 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 nie. Tutaj. Tutaj. I tutaj. Jeszcze tutaj i ostatnie, nie? Nie, dobra, jeszcze przedostatnie? Ej, tam się nie da doskoczyć autentycznie, dobra.
O mój Boże. Udało mi się, już nawet nie zmieniam skina, nie? Jestem taka zadowolona <laughs> teraz, że to mi się udało. Ale naprawdę tam się nie da doskoczyć bez skróta. O mój Boże. Ale się cieszę. W ogóle ja nie wiem, czy modzi ten skrót naprawili, bo ja dłuższego czasu mi się nie udawało robić tych skrótów. Ja nie mam pojęcia, co się stało. No ale dobra, teraz mam takiego nieświątecznego skina, ale to nic. Pamiętajmy, to tylko skiny, no ale zawsze mógł być, nie? No, kluczyk, tak, to są klucze do zdobycia, oby były łatwe do zdobycia, nie jakieś takie, że trzeba jakieś labirynty, syrilinty przechodzić. No i w ogóle, kochani, chciałam powiedzieć super kidzie jakieś liczby, <laughs> nie pamiętam jakie, która w ogóle napisała przed odcinkiem, czy nagrywam i ja jej nie odpisałam, bo ja w sumie nie odpisuję na takie rzeczy, no bo jeżeli nagrywam, to po prostu was pozdrowię, a jeżeli nagrywam, to nie wiem po co. I w ogóle pozdrawiam misiok i jakiś fokus i nagrywają i nie mogę tam skoczyć. Czy to jest niemożliwe przez to, że tam się nie doskoczyć? O mój Boże, naprawdę. A czy ja mogę ten kluczyk chociaż wziąć? W ogóle, czemu ja tam? Tam się nie da skoczyć. A jak tutaj skoczę? Tutaj też się nie da skoczyć, patrzcie. O kurde. Uda mi się skoczyć, to się odezwę. Tędy? Od tego X, tak? Okej, tak się tutaj da, ale też się nie da znowu, no patrzcie. Tu? O, dobra, już rozumiem, okej, już jest git. <laughs> Tam wreszcie po pół godzinie zrozumiałam, o co chodzi, no ale dobra, wreszcie. Lepiej późno niż wcale, okej, zapomniałam, <laughs> jak to się mówi. No ale... Okej, moi drodzy, to jest osoba, która wygra prezent. Ja jestem Wiktoria, wy jesteście widzami, ja się z wami żegnam. Pa!